Multiplikacja jest poszukiwaniem tego, co jest zmienne i niezmienne. Jest zadawaniem pytań o istotę wielu spraw, które nas dotyczą. O to, czym jesteśmy uwarunkowani, jaka jest istota naszej wolności, czym są nasze wybory. Linia, czy ta linia jest symbolem naszej wolności? Czy ta linia jest symbolem naszych ograniczeń? To wszystko są to pytania, które można sobie stawiać, zajmując się budowaniem tej konstrukcji. Często właśnie forma powstaje, a później ona sama jest dla mnie pewnym zadaniem. Ona sama stawia mi pytania. Najpierw ja stawiam pytania, a później ona stawia pytania. I więc jest to taki dialog, który buduje się w czasie. Można tę formę odnieść do wewnętrznego mojego dialogu, który się we mnie rozgrywa w jakiejś ciszy, samotności. To jest próba poznawania rzeczywistości, próba wchodzenia w jej różne warstwy i szukania istoty, jakby konkretnej formy, która będzie zawierała w sobie nieograniczone jeszcze dalej możliwości. Bo wiem już, że, że sześcian może różnie działać na nas. Dla mnie sześcian jest przypisany człowiekowi. W moim pojęciu tak, tak to czuję. I sześcian pozwala dodawać. Oczywiście można i odejmować. Można stworzyć chaos. Można z chaosu budować formy, które składać je tak, żeby pola tworzyły płaszczyzny, które będą się stykały pod kątem prostym. Kiedy krawędzie będą przylegały do siebie albo tylko będą się w jednym punkcie stykać. Więc jest to jakieś, jest to jakaś możliwość, yy, szansa Dla nas na próbę wyjścia z chaosu. Stąd może sześć. Zaskoczyła mnie sprawa właśnie odbioru, kiedy y, ludzie zadawali mi pytanie, czy to jest labirynt. Uświadomiłam sobie, że tam są zagadki. Tam są zagadki, bo linia może nagle, która powstaje, może nagle ym, gdzieś zniknąć, może się pojawić, może mieć ciągłość i to są takie y, sprawy, które budzą nawet niepokój i stąd może to y, pojęcie labirynt pojawiło się przy tej pracy. Zrozumiałam wtedy, że nic nie jest pewne, że właśnie nie ma końca pewnych spraw, nie ma pewności, czy to, co zbudowaliśmy i stworzyliśmy, jest już stałe. Zdałam sobie sprawę wtedy z tego, że nie o wszystkim decydujemy my. Nawet jeśli dokonujemy wyborów pewnych, kiedy uważamy się za panów naszych wyborów. Czym jest mój wybór? Czym jest moje dążenie do prawdy, do poszukiwania tej prawdy? Bo często jest tak, że te poszukiwania wzbudzają we mnie lęk. I czy odkrywanie pewnych zasad tak naprawdę jest dla mnie bezpieczne, dla mnie samej? Czy to ja jestem tym kreatorem? Na pewno wiem, że odkrywam. Wiem, że wtedy, kiedy odkryję, mam jakieś takie wewnętrzne przeczucie, że to jest właśnie to. Ja to nazywam tym stanem wiem. Każdy artysta na pewno nazywa to swoim językiem odpowiednio dla siebie. To do tego momentu wyczuwam ten moment, kiedy wiem. Ale to, że to nie jest koniec, No to jest dla mnie ciągłe odkrywanie, więc to nie jest tworzenie i wymyślanie na przykład formy. Kiedyś spotkałam się z takim zdaniem, które właśnie y, powiedział Antonio Gaudi, że tworzenie to jest odkrywanie i może y, ja to dopiero w czasie zrozumiałam, w czasie, kiedy zajmowałam się tymi poszukiwaniami, że to jest jednak odkrywanie. Prawda o mnie jest y, zapisana w danym momencie. Ta, to się zmienia również. Bywało tak, że wydawało mi się, że już nic więcej nie odkryję, że jest, to nie jest możliwe, że odkryłam już taką sprawę, że już pona, poza nią nic więcej nie ma. A, a okazuje się, że po latach pojawia się inna forma, z którą się w jakiś tam sposób identyfikuję, bo ona ze mnie wypłynęła. I, i wtedy sobie uświadamiam, że nastąpiła jakaś zmiana, nastąpił jakiś proces. I wtedy ta forma pozwala mi odszukiwać siebie samą na nowo. To jest to, jak zadaję pytania i otrzymuję odpowiedź. I to jest ciągle ten dialog, który prowadzę może sama z sobą.